Dzień dobry, dzień dobry. O, dzień dobry. <laughs> O, dzień dobry, proszę, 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 jaki dzień dobry. Szczęśliwe. W piękną sobotę pod pięknym różańskim niebem. Kochani, witam Was serdecznie, kłaniam się niziutko i zapraszam na malutki spacerek, króciutki. Bajeczka się pierwsza z wami przywitała, proszę. Szczęśliwa jest, no. O, jak ziewa. Późno żeśmy wyszli, bo ja długo rozmawiałam przez telefon. Ojej. Tak, zaczynamy weekend. Trochę z opóźnieniem. Ale kochani, powiem tak, co u mnie. No u mnie jest ładna pogoda, to widać. Szczęśliwy pies też widać. No i moje śmiejące się gębę nie widać, ale słychać. Więc chyba trochę mi zdrowie się polepszyło, dopóki się nie zdenerwuję na coś i ciśnienie mi nie podskoczy. To tak powiem, no ciśnienie mi lekko, lekko, oby nie zapeszyć, spadło. To znaczy spadło, wczoraj na wieczór już mi spadło tak normalnie, że miałam, że miałam dolne osiemdziesiąt pięć, ale to dopiero pierwszy raz od tygodnia. Było po, poniżej dziewięćdziesięciu. Także kochani, odetchnęłam z ulgą, poszłam spokojnie spać. W miarę odpoczęłam, no a noga to jest jeszcze daleko. Daleko od... Jest poprawa, tak, jest poprawa, ale ciężko z tą moją nogą. Także kochani, ale humor mi dopisuje. Ja się cieszę, że mi ciśnienie spadło. To mnie bardziej cieszy, bo no, z, z, z nogi cudów to już nie będzie. Aby ten stan zapalny zszedł trochę. Jest, choroba postępuje, także. A te samochody jeżdżą, jeżdżą. Na zakupy to już trochę późno, bo wiecie, to już jest zaraz jedenasta. Już bardziej z zakupów wracają. Ja nie wiem.
Ale u mnie jest, ptaki śpiewają, słońce świeci. Zobaczę, na ile mi siły pozwolą popracować dzisiaj. Zamiarów mam dużo, ale wiecie, to zamiary to swoją drogą. A życie wszystko nam weryfikuje. Moja babcia, moja babcia cienko, cienko śpiewa. Wczoraj przyszła do mnie z płaczem, że jej ucho boli. No a ja nic nie mam w domu od ucha, no i, i cały weekend, co ja mam jej zrobić z tym uchem? Nie mam ani olejku kamforowego, żeby ją tam natrzeć te ucho, ani żadnych kropelek do ucha. Do ucha to już jak jest zapalenie ucha, to, to antybiotyk potrzebny. Nie mam co jej do tego ucha zaaplikować. Ale chodzi, wiatry są straszne u nas. Teraz, a tutaj za to górą to takie są, wiecie, te wąwozy to są i przeciągi są. No i po prostu ją zawiało. No. Sama sobie biedy narobi, bo nie siedzi w chałupie, tylko lata. Nie wiadomo gdzie. Jakbym zapomniała, ile ma lat. Tak, kochani. Ciepełko, słoneczko. No dopiero w poniedziałek coś może. Czy zadzwonię do doktor, czy, czy ją tam ktoś podwiezie, czy doktor przyjedzie, nie wiem. Nie wiem, na ucho się nie umiera. Jak jest nierozważna, to, to trudno. Musi wytrzymać. Może powiecie, że jestem nieczuła, ale ja już tak, no, zaczynam się wyzbywać tej czułości, bo nade mną też nikt nie jest czuły. Także jak, niech będzie tak, jak każdy dba o siebie. Jak dba, tak ma. A my idziemy. Ptaszki ślicznie śpiewają. Oj, ślicznie. No. Wczoraj to było tak zimno, wiecie? Pogo- w pogodzie pokazywali, że ma być dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni, a było siedemnaście stopni. I był taki zimny wiatr. Naprawdę było zimno wczoraj. Dzisiaj za to jest pięknie i jutro też ma być pięknie, a w poniedziałek nie wiem. Bo tak raz pokazują chłodniej, a raz pokazują dwadzieścia dziewięć stopni, więc na dwoje babka wróżyła z tą pogodą. Trzeba wstawać rano i cieszyć się taką pogodą, jaka jest, aby deszcz nie padał, bo ja nie lubię, jak w dzień deszcz pada. Jak ma padać, to niech pada w nocy, żeby ludziom nie przeszkadzał.
O, gdzieś syrena wyje. Jakaś karetka jedzie. No. A my sobie idziemy ze spacerku. Chmurkę nakarmiłam. Może się nad rzeczkę przejdziemy. Proszę. A tu kot leniwiec. Pojedzony. Jak się kula. Hmm? A my idziemy dalej. No. O babci wam mówiłam, babcia wyszła. Wyszła na dwór i ucho już jej nie boli. Już ja nie wiem. Ona jest ciężka. Ciężka, ale ty... No i kochani, jesteśmy nad rzeczką. Ale przyjemnie. Słońce świeci, a nad rzeczką zawsze wiaterek wieje. Leciutki, cieplutki, przyjemny. Super. No, niestety spotkanie z moją babcią to jest opad aury po całości. Musiałam się trochę wyciszyć, żeby, żeby znowu przyjść tutaj i trochę z wami pogadać. O, tam liście kaczeńcy na rzece widać. Nie wiem, czy to widać, bo mi słońce świeci w aparat. Ale kochani, jest bardzo, bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. No. Ten szum. No, czuję się jak nad morzem. Ha. Szum traw, drzew, śpiew ptaków. No. Tak. To jest to, co bardzo lubię. Tak, kochani, życzę wam, życzę wam wszystkiego najlepszego. Wiecie o tym, że zawsze wysyłam wam dobrą energię z całego mojego serca. Dziękuję wam za to, że jesteście, że oglądacie, że komentujecie, za wasze łapki. Za wszystko wam bardzo dziękuję. I do następnego razu. Pa!